Dzień dobry najmilsi. Przed nami nowy sezon. To niesamowite, że te nasze wspólne lekcje odbywamy już od dwa tysiące piętnastego roku. Ale pamiętajcie, wymyślanie nowości nigdy się nam nie znudzi, dlatego też i w tym roku nie zamierzamy Was zasmucać nagrywaniem ciągle tych samych treści. Okres pandemiczny odbił się na życiu nas wszystkich. Miejmy jednak nadzieję, że tym razem będzie o wiele lepiej i będziemy częściej, przynajmniej takie mamy plany, nagrywać w plenerze. Jak sami widzicie, witamy Was z jednego z najbardziej rozpoznawalnych miejsc w moim rodzinnym mieście, zresztą bardzo pięknego, polecam, to jest Ogród Saski. I teraz, moi drodzy, co w tym roku Was spotka? Na pewno będziemy się starali ukierunkować już w stronę tych z Was, którzy uczą się w liceum po szkole podstawowej. Pod koniec ubiegłego roku szkolnego wyszły bowiem informatory maturalne dla, dla Was. I one oczywiście zszokowały nie tylko nauczycieli, ale również uczniów. Ja natomiast będę starała się nagrywać filmy tak, abyście mogli się zapoznać bliżej z tymi treściami, przygotować się do tej matury powoli. Macie jeszcze dwa lata, żeby nie było ona dla Was zaskoczeniem, bo wbrew pozorom to wcale nie jest takie trudne. Jest bardzo dużo ułatwień dla Was w stosunku do tego, co było w latach minionych. Ale nie zapomnijmy również o tych maturzystach, którzy zdają w tym roku. Zawsze mam e, dla Was bardzo dużo serca i taki szczególny stosunek, ale w tym roku będzie on naprawdę wyjątkowy. Może właśnie dlatego, że sama mam w domu maturzystkę i będę to przeżywała podwójnie, a nawet potrójnie, jeśli można to, to w ten sposób określić, bo ma się również klasy maturalne. Zdecydowanie jednak będzie też dużo zmian, mianowicie bardziej ukierunkuje się na praktykę. Można dużo mówić, ale postanowiliśmy już pod koniec zeszłego sezonu wprowadzić zmiany związane z ukazywaniem tych treści również w takiej formie prezentacji czy w formie notatek. I będziemy tutaj dążyć do tego, abyście te treści mieli jak najbardziej nie tylko wizualnie, ale również do przeczytania czy posłuchania. Natomiast taką nowością będzie to, że niebawem, drodzy maturzyści, zaproponuję Wam mój własny poradnik przygotowujący do matury, który będzie można sobie pobrać na naszej stronie w w w kropka wiedza z wami kropka com kropka p l. Zapraszamy również do oglądania naszych kursów dotyczących lektur. Ja natomiast w tym roku będę skupiała się na tym, żebyście jak najlepiej rozwiązali zadania maturalne, bo matura z maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku znowu pokazała nam, jakie treści, jakie umiejętności jeszcze wymagają dopracowania.
Również, moi drodzy, znacznie więcej będzie działo się w naszych mediach społecznościowych, w szczególności na Instagramie. Postanowiłam się bowiem zająć nim w sposób osobisty. Nie obiecuję, że będzie coś codziennie, bo ja oczywiście bardzo intensywnie pracuję jako nauczyciel, ale będę starała się również zaspokoić Waszą ciekawość i pokazać trochę więcej, jak powstaje wiedza z Wami od kuchni. Powiem, pod koniec sezonu, pod koniec roku szkolnego wielu z Was, wiele z Was gratuluje nam i całej ekipie. Proszę Państwa, nasza ekipa to dwie osoby, ja i mój mąż, i tak jest od siedmiu lat, za co bardzo, bardzo dziękujemy. No, gdyby nie było mnie, nie powstałaby wiedza z Wami. Gdyby nie było jego, też nie powstałaby wiedza z Wami, ponieważ jego talent i umiejętności mają tutaj ogromne znaczenie. A teraz, moi drodzy, od czego tak naprawdę zaczniemy? Pojawiła się ostatnio matura poprawkowa w sierpniu i ja celowo, kochani, nie omawiałam jej tego samego dnia, kiedy ona się pojawiła, dlatego że chciałabym się jej przyjrzeć szczególnie. Powiecie, z jakiego powodu? Przecież już się odbyła. Proszę Państwa, to w jakim kierunku zmierza egzamin maturalny, można sprawdzić, oglądając wyniki ostatnich lat i rodzaje zadań ostatnich lat. I ja w pierwszym odcinku, kochani, porównam maturę z maja i maturę z sierpnia i powiem Wam, do jakich wniosków doszłam i na co macie się w szczególności nastawić. Kolejna sprawa, jak podejść do lektury, co do której nie ma się cierpliwości, a jednak jej szczegółowa treść i znajomość tej treści jest wymagana. Będziemy też urządzać liczne konkursy, a ci z Was, którzy będą wytrwale śledzić nasz kanał i naszego Instagrama, będą mieli możliwość, e, oczywiście o ile będą bardzo e, szybcy, zadać trzy pytania, na które, kochani, nie znajdziecie odpowiedzi w różnego rodzaju brykach, ściągach czy innych kursach maturalnych. Będę specjalnie dla Was na te pytania odpowiadała. Również, moi drodzy, zachęcam, bo wciąż e, polecany jest ten mój kurs dotyczący pisania rozprawki. Kurs, który związany jest z tym, że mogę sprawdzić trzy Wasze wybrane rozprawki w określonym terminie. Wysyłam Wam tematy, wypiszecie, a ja e, oczywiście odsyłam to sprawdzone z odpowiednim komentarzem i ustosunkowaniem się. Proszę zajrzeć, jeszcze raz polecam stronę wiedza z wami kropka com kropka p l. No i przede wszystkim, moi drodzy, żeby nie przeciągać, kochani, życzę Wam szczęśliwego roku szkolnego, takiego, w którym nie musimy siedzieć zamknięci w domu, z daleka od naszych kochanych, znajomych, nauczycieli szkoły, takiego, w którym nie wydarzy się nic niespodziewanego i przykrego, takiego, w którym będziecie mogli cieszyć się także swoimi studniówkami. No i rzecz jasna, będziecie mogli cieszyć się tymi wzajemnymi relacjami rówieśniczymi. Pewnej normalności Wam życzę. A maturzystom życzę oczywiście samych setek podczas egzaminów. Zapraszam do oglądania wiedzy z Wami.